Termin chirologia jest wynikiem połączenia dwóch słów greckich i oznacza nauka o dłoni. Dłoń, cheir i logos, nauka. Powszechnie definiuje się chirologię jako naukę o liniach na dłoni. Bada ona zarówno wierzch, jak i wnętrze dłoni. Dlatego wyróżniamy dwie główne gałęzie tej nauki. Chirognomię obejmuje podstawę cechy dłoni, jak kształt, wielkość, strukturę, twardość, elastyczność, temperaturę, owłosienie, kolor palców i paznokci. Natomiast druga gałąź bada wnętrze dłoni, różne wzgórza, linie i znaki. Warto zauważyć, że chirologia umiejscawia się w rzędzie nauk ścisłych i nie ma wiele wspólnego z chiromancją, której przedmiotem jest wróżbiarstwo. W chirologii studiowanie dłoni opiera się na konkretnych danych empirycznych, tak samo sprawdzalnych jak w naukach ścisłych.